<clears throat> Witam serdecznie, osiemdziesiąty siódmy raz wygrywamy końcówkę w kolor starszy, z lewej trzy karo. Partner dał kontrę wywoławczą, z prawej cztery pik i liczymy nasze lewe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pikowych, siódma kierowa, ósma karowa, dziewiąta treflowa, troszkę mało. Musimy wziąć w kierach, a jak treflowej nie weźmiemy, to musimy w kierach wziąć. No mamy kierów tyle, że jak się podzieliły im trzy dwa, to jedną fortę się wyrobi. To policzmy jeszcze raz. Dwie kierowe, sześć pikowych, to osiem, a z karo dziewięć. To musimy wziąć na króla trefl. Co znaczy otwarcie trzy karo? No przeciwnik prawdopodobnie ma siedem kar i nic z boku nie ma. Te kara ma gęste. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Asa weźmiemy. Jeżeli król trefl jest po dobrej stronie, to wygramy. Jeżeli po złej, możemy przegrać. Stąd wniosek, że nie powinniśmy, nie powinniśmy sami rozgrywać trefli. Nie powinniśmy sami rozgrywać trefli. Jeżeli z lewej jest dużo kar, a kierów ma być porówno, to po prawej musi być dużo trefli i mało kar. Po prawej jest jedno lub dwa kara, mogą być trzy piki. No spróbujemy i mogą być trzy kiery, bo jak będą cztery kiery, to nie. I teraz uwaga, jeżeli przeciwnik z tej strony weźmie lewe, to nam podegra króla trefl. Mamy dwóch niebezpiecznych przeciwników. Ten z lewej jest niebezpieczny, bo nam podegra króla trefl, ten z prawej jest niebezpieczny, bo może mieć yy, widły, układ impasowy na króla trefl. Ale groźniejszy jest ten, tego nie musimy, nie możemy dopuścić do ręki. Stąd wniosek, że jak ściągniemy piki i znikną kiery i kara, to temu zostaną same trefle. Jak to zrobić?
Policzmy, ile lew możemy oddać. W pikach nie, w karach nie, w treflach musimy oddać jedną, możemy oddać dwie kierowe. To skoro możemy oddać dwie kierowe, spróbujmy oddać graczowi z prawej strony. To znaczy, jak zagramy kierem z ręki i ten puści, to my puszczamy. Dobrze, to już wiemy. Liczymy jeszcze raz lewy. Pikowych sześć, kierowych dwie, to osiem, a karo dziewięć i król tref dziesięć. No to spróbujmy. Wist w króla karo. Wyjścia nie, nie mamy, musimy położyć asa. Dołożył. Wzięliśmy lewe i chcąc nie chcąc tego z prawej musimy sprawdzić, czy nie ma kar. W tym celu zagrywamy w karo. Miał. Dobra wiadomość, że jest większa szansa, że nie ma czterech kierów. Przebijamy malutką, bo to nie ma znaczenia. I ponieważ kara mogą się źle podzielić, piki mogą się źle podzielić, najpierw zgrywamy asa pik. Przeszedł szczęśliwie. Przechodzimy małym pikiem z ideą położenia damy i gdyby ten z lewej nie dołożył, to wyimpasujemy czwartego waleta. Jest to kolejna forma tak zwanej bezpiecznej rozgrywki, ale nie. On wyrzuca karo, nie pokazując nam, co tam ma. No to bierzemy damą, ściągamy ostatniego atuta i w zasadzie możemy być pewni, że ten po prawej nie ma już pików i nie ma już kar. Zostały mu kiery i trefle. Kiery mu zostały trzy. Zagrywamy dziewiątkę, puszczamy ją w stole. Przeciwnik bierze damę. No w trefla nie odwróci, bo da nam lewe. Odwraca kierem. Tym razem już bijemy asem. Z lewej wypada król. Co nam rozjaśnia, że prawdopodobnie po prawej jest biorący walet. No to zagrywamy kierem. Walet bierze.
I przeciwnik z przerażeniem stwierdza, że musi wyjść w trefla i do naszego króla. Ponieważ straciliśmy lewy dwie, oddamy asa trefl. Weźmiemy jeszcze dwie pikowe, treflową, kierową. <clears throat> Razem cztery. Będziemy mieli sześć i cztery, dziesięć. Cofnijmy, cofnijmy, cofnijmy. I tu zagraliśmy w kiera. Co będzie, kiedy przeciwnik podłoży króla? No nic, bijemy. I dalej gramy w kiera. Ten weźmie. I nie ma niczego lepszego niż zagrać trefla bądź ściągnąć kiera. Ściągnie kiera i znowu musi zagrać w trefla do naszego króla. To się nazywa wpustka. Wpuściliśmy przeciwnika po prawej stronie i on musiał zagrać do naszej ręki. Jeżeli wszyscy zrozumieli, to mogę się tylko cieszyć.